Na Szyndzielni oficjalnie otwarto wyremontowane alpinarium. Sygnatariusze porozumienia, na którego mocy ogród będzie dalej funkcjonował, wspólnie zasadzili w nim dwie limby. Jak korzystać z nowych możliwości promocji małego biznesu w globalnej sieci, instruowali bielskich przedsiębiorców pracownicy polskiej sekcji globalnego potentata internetowego firmy Google. Bielsko-Biała kolejny, trzeci raz, będzie organizatorem Mistrzostw Polski Seniorów w lekkiej atletyce. Ulica Dmowskiego już prawie gotowa. Ostatnie rondo zostanie oddane do ruchu z końcem miesiąca. W Urzędzie Stanu Cywilnego jubileusze pożycia małżeńskiego. W miniony wtorek i środę Złote Gody w dwóch turach świętowało trzydzieści jeden par. Na Szyndzielni oficjalnie otwarto wyremontowane alpinarium. Sygnatariusze porozumienia, na którego mocy ogród będzie dalej funkcjonował, wspólnie zasadzili w nim dwie limby. piętnastego lipca w ratuszu podpisano deklarację współpracy dotyczącą alpinarium, a niespełna trzy miesiące później pod schroniskiem na Szyndzielni doszło do jego uroczystego otwarcia. Wszystko dzięki wspólnym działaniom Urzędu Miejskiego w Bielsku-Białej, Gminy Wilkowice, ekologów z klubu Gaja, Nadleśnictwa Bielsko oraz P T T K. Teraz wyjście na Szyndzielnię, szczególnie w grupach zorganizowanych, może być połączone z praktyczną lekcją botaniki.
W roku ubiegłym wystąpiliśmy od taki, o taki grant do Fundacji Nasza Ziemia, ośrodki na remont tego ogrodzenia. Udało nam się te pieniądze pozyskać, no ale wtedy też pojawiły się możliwości, że być może miasto uda się w to wciągnąć, lasy państwowe i że no, ten właściwie taki doraźny remont można by przekształcić w coś większego. Na szczęście to się udało, został podpisany taki list intencyjny przez pięć podmiotów, weszły w to jeszcze gmina Wilkowice i Klub Gaja. No i jak panowie widzicie, dzisiaj mamy efekt tych prac. Ogrodzenie zostało całkowicie wykonane na nowo. Wymieniony został domek ogrodnika również na nowo. Ten stary był już niestety w tak złym stanie technicznym, że no nie dało się go już uratować. No a wiosną ruszają nowe nasadzenia, pojawią się nowe rośliny. No i mam nadzieję, że ogródek wróci do dawnej świetności.
To jest, myślę, przykład dla dalszych działań, że jak się zbierze kilku, którzy chcą, to nawet w tym, ja to nazywam chorym pod względem prawa kraju można wiele zrobić. I dlatego cieszę się, że dzisiaj tu jesteśmy, że to bierzemy, otwieramy to alpinarium, bo jest to ponad stuletnie. Pierwsza data tysiąc dziewięćset sześć, ale rozmawialiśmy, nie wiadomo, czy nawet wcześniej to alpinarium tutaj nie istniało i myślę, że musimy tu kultywować takie sprawy. Ja również panu Jackowi dziękuję, panu Kowarskiemu, bo bardzo tutaj jakoś tak podeszli do tego sprawnie, bardzo entuzjastycznie i w sumie mamy piękny efekt, za to dziękuję i myślę, że to jest nie ostatnia sprawa, którą razem robimy. Dziękuję bardzo.
Pogoda na dzień z opadami zmrożonego deszczu nie sprzyjała uroczystości, ale roślinom z alpinarium jak najbardziej. Po wspólnym przecięciu wstęgi można było po raz pierwszy zwiedzić ogród. Przy okazji Światowego Dnia Drzewa zasadzono dwie limby, a młodzież szkolna już na zewnątrz alpinarium ponad pięćdziesiąt innych sadzonek. Jak korzystać z nowych możliwości promocji małego biznesu w globalnej sieci, instruowali bielskich przedsiębiorców pracownicy polskiej sekcji globalnego potentata internetowego firmy Google. Bielsko-Biała było jednym z dwudziestu miast Polski, które znalazło się na liście tych, które warto odwiedzić. Specjalny rozkładany mobilny punkt Google'a zatrzymał się na placu przy ulicy Broniewskiego. Zaproszeni przedsiębiorcy, ci mali i firmy jednoosobowe mogły dowiedzieć się, jak za naprawdę niewielkie pieniądze tworzyć w sieci skuteczne kampanie reklamowe.
Cała akcja jest przewidziana dla przedsiębiorców, dla małych, średnich przedsiębiorstw i my dzisiaj pomagamy za darmo zaistnieć firmie w internecie. To znaczy firma, która przychodzi dzisiaj do nas, naszą, do na, naszej ciężarówki, my pomagamy jej założyć tak zwaną wizytówkę na mapie. Ta wizytówka na mapie jest bardzo istotna dla małej, średniej firmy, która działa lokalnie. W ten sposób, jeżeli firma posiada wizytówkę, może zaistnieć w wyszukiwarce Google, w której codziennie ponad dziewięćdziesiąt procent Polaków, polskich internautów korzysta, więc daje się znaleźć swoim potencjalnemu klientowi. To jest pierwsza ważna rzecz. Drugą rzeczą jest założenie pierwszej kampanii linków sponsorowanych w wyszukiwarce Google. Jest to jedna z obecnie z najbardziej efektywnych form reklamy. My płacimy tam tylko za efekt, nie płacimy, nie kupujemy tak zwanego kota w worku, płacimy w momencie, kiedy potencjalny klient pojawia się na stronie internetowej. I tu pomagamy od zera to założyć i dajemy dzisiaj dwieście pięćdziesiąt złotych na start, to znaczy dzielimy się w jakiś sposób takim, można powiedzieć, ryzykiem z klientem, żeby mógł spróbować, nie za swoje pieniądze, tylko żeby mógł spróbować, czy ta reklama jest efektywna dla niego, za nasze pieniądze de facto. I trzecią bardzo ważną rzeczą są szkolenia, które dzisiaj tutaj cały dzień prowadzimy, czyli jak zaistnieć w internecie, jak zrobić, żeby było efektywniej, żeby było tanio i co zrobić, żeby klienci pokochali naszą stronę internetową.
Bielsko-Biała kolejny, trzeci raz, będzie organizatorem Mistrzostw Polski Seniorów w lekkiej atletyce. Zawody o najwyższej krajowej randze odbędą się w przyszłym roku w dniach od piętnastego do siedemnastego czerwca i będą to już trzecie mistrzostwa organizowane w naszym mieście. Pierwsze odbyły się w dwa tysiące trzecim roku, drugie rok temu.
Przyszłoroczne dla wielu polskich lekkoatletów mogą okazać się ostatnią szansą na zakwalifikowanie się do reprezentacji Polski wyjeżdżającej na Igrzyska Olimpijskie do Londynu.
Decyzję podjęło Prezydium Polskiego Związku Lekkiej Atletyki na czele z panem prezesem Jerzym Skuchą, który jednogłośnie wybrał nasze miasto spośród czterech kandydatur, a przypomnę, iż starania również tutaj były ze strony Krakowa, Słupska oraz Torunia. Na pewno jest to duże wyróżnienie, ale też wyzwanie organizacyjne. Mamy natomiast dobre doświadczenie w tym zakresie i myślę, że te mistrzostwa odbędą się na dobrym, wysokim poziomie. Dlaczego przyznano miastu Bielsko-Biała organizację tej imprezy? Myślę, że z dwóch powodów. Po pierwsze, jest to stadion w Wapienicy, który zaliczany jest do jednych z pięciu najładniejszych i najlepszych stadionów lekkoatletycznych w Polsce. Ponadto dysponuje on tak zwaną szybką bieżnią, na której można uzyskiwać dobre, wartościowe wyniki, a także rzutniami i skoczniami. Nie bez znaczenia jest również to, iż w ubiegłym roku pan prezydent Jacek Krywult podjął decyzję o tym, aby rozbudować ten obiekt poprzez wybudowanie dodatkowej bieżni rozgrzewkowej dwustumetrowej, która pomaga w właściwym przygotowaniu się do poszczególnych konkurencji olimpijskich. Istotnym jest również to, że Mistrzostwa Polski Seniorów w lekkiej atletyce odbędą się w roku olimpijskim, bowiem w przyszłym roku mamy Igrzyska Olimpijskie w Londynie, gdzie lekkoatleci będą również mogli uzyskiwać w Bielsku-Białej tak zwane minima do udziału w igrzyskach. Również w czerwcu przyszłego roku będą Mistrzostwa Europy w Helsinkach, podczas których również wystąpią najlepsi sportowcy, którzy będą uzyskiwać kwalifikacje w Bielsku-Białej właśnie na tą imprezę. Tak się składa, że w tym czasie również będzie największa impreza w Europie, jaką są Mistrzostwa Europy w piłce nożnej, także kibice będą mogli emocjonować się zarówno rywalizacją w lekkiej atletyce, jak i mistrzostwami w piłce nożnej.
Ulica Dmowskiego już prawie gotowa. Ostatnie rondo zostanie oddane do ruchu z końcem miesiąca. Roboty były i zresztą dla wielu mieszkańców okolicy są dalej uciążliwe, ale już na szczęście niedługo. Największe komplikacje towarzyszyły przebudowie głównego skrzyżowania z ulicą Księdza Stojałowskiego. Rondo przy wjeździe do ratusza również wymagało przeprojektowania geometrii jezdni, podobnie zresztą jak cały odcinek ulicy. Na ostatek budowlańcy pozostawili drugie rondo. Ostatnie prace właśnie dobiegają końca.
Jest to stosunkowo krótki odcinek, kilkaset metrów. Niemniej inwestycja bardzo trudna, prowadzona w takim terenie, gdzie jest bardzo dużo uzbrojenia, jednocześnie duży ruch związany zarówno z funkcjonowaniem ratusza i tych wszystkich instytucji związanych z Urzędem Miejskim, jak i okoliczne osiedla, stąd problemy związane z prowadzeniem robót trudnych i jednocześnie zapewnienie dojścia do jazdu. Termin zakończenia to koniec października, niemniej wykonawca już wcześniej te wszystkie elementy pokończył przed terminem.
Jeżeli warunki atmosferyczne pozwolą, to myślę, że uda się ten termin jeszcze skrócić. Niemniej cały czas ten harmonogram jest dotrzymywany, a niektóre elementy, tak jak kolejne skrzyżowania, zostały oddane wcześniej do ruchu.
W Urzędzie Stanu Cywilnego jubileusze pożycia małżeńskiego. W miniony wtorek i środę Złote Gody w dwóch turach świętowało trzydzieści jeden par. Uroczystość w Urzędzie Stanu Cywilnego zawsze jest podniosła i pełna wzruszeń, jednak ubiegłotygodniowa była szczególna. Po pierwsze, to już jedna z ostatnich rocznic świętowana w starym budynku urzędu. W najbliższych tygodniach przenosi się on bowiem w nowe mury na plac ratuszowy. Po wtóre, jak policzyły pracownice Urzędu Stanu Cywilnego, było to już okrągłe sto pięćdziesiąte spotkanie z małżonkami prezydenta miasta, a przy okazji pierwsze nowego proboszcza parafii Opatrzności Bożej, księdza doktora Andrzeja Mojżeszki. Małżonkowie odebrali życzenia, bukiety i specjalne honorowe medale przyznawane przez prezydenta Rzeczypospolitej. W jego imieniu wręczył je prezydent miasta Jacek Krywult. Wspólne zdjęcie, lampka szampana i spotkanie z gospodarzem miasta oraz księdzem Mojżeszko przy kawie umiliło jubilatom pozostały czas spędzony w Urzędzie Stanu Cywilnego.